Potwierdziło się to stare piłkarskie porzekadło, że wynik 2-0, szczególnie taki do przerwy, to bardzo niebezpieczny wynik. No, po pierwszej dobrej albo bardzo dobrej połowie, no druga już wyglądała zupełnie inaczej.
Znowu masz rację, zawsze jak zadajesz mi pytanie, to pierwsze zdanie jest takie, w którym masz rację. No niestety tak, no niestety ze smutkiem muszę przyznać, że tak się okazało. Nie chcieliśmy na pewno bronić tego 2-0, założyliśmy sobie tak samo jak w Ząbrowie, że idziemy po trzecią bramkę. No i taki moment, kurczę, no nie wiem, czy w zespole trzecioligowym kontuzja jednego zawodnika może mieć aż taki wpływ na dalszy przebieg meczu, ponieważ tam w około 50 minucie Paweł Jabłoński zgłosił nam kontuzję. No Paweł, który w pierwszej połowie grał bardzo dobrze ogólnie, tak jak powiedziałeś, pierwsza połowa była bardzo dobra w naszym wykonaniu. Bramka na 1-0, no przepiękna akcja. Wydaje mi się, że zmieniliśmy ładnie ciężar gry, dośrodkowaliśmy to, co ćwiczyliśmy w tygodniu, zafunkcjonowało idealnie. No i gdzieś tam od tej zmiany nam się zaczęło troszkę to sypać, tak? Wydawało się, że w drugiej połowie na początku też kontrolujemy przebieg gry, że jesteśmy też w ataku pozycyjnym. Ostróda wychodziła z kontrami i trzeba przyznać, że z kontry na kontrę byli coraz bardziej groźni. No i jeszcze jak gdybyśmy stracili bramkę z któregoś z kontrataków, no to może byśmy jakoś to przełknęli, ale boli nas, że dostaliśmy bramkę po rzucie karnym, na 3-2 po rzucie wolnym. No i wiadomo, że gdzieś tam przy tym 2-2, 3-2 gdzieś tam już taki trochę czynnik psychologiczny, czynnik mentalny wziął górę i byliśmy troszkę jak taki dobrze trafiony bokser znowu. No na pewno też trzeba przyznać otwarcie, że nie jesteśmy zadowoleni do końca ze wszystkich zmian. Dzisiaj z jakości tych zmian zrobiliśmy 5, no i nie do końca było to, czego byśmy oczekiwali. No bo w drugiej połowie ten poziom nie był już tak wysoki.
No właśnie chyba trzeba przyznać, że brakowało takiej odpowiedzi, tak jak to Sokół ruszył, szczególnie no, oprócz tego, co trener powiedział, że jednym z kluczowych momentów przynajmniej była kontuzja i zmiana Pawła Jabłońskiego, no to też jednak to wszystko jakby ta lawina ruszyła po tym rzucie karnym po prostu, a później my trochę nie potrafiliśmy też jeszcze się odkuć trochę, odpowiedzieć Sokołowi, tak naprawdę ta końcówka już, no myślę, że goście mogli się czuć jednak względnie pewnie.
No dokładnie to, co powiedziałeś. My nie graliśmy źle. Mimo nawet 2-1, 2-2 wydawało się, że nie graliśmy źle i chcieliśmy poszukać takiego impulsu, żebyśmy coś zmienili, no bo w pewnym momencie przestaliśmy stwarzać zagrożenie. Wydawało się, że wprowadzamy świeżych ludzi na boisko, ale jakby no nie było tego widać po tych zmianach, więc musimy się na pewno zastanowić, Jak to zmienić przed następnym meczem. No bo tak jak mówiłem, w Zambrowie mieliśmy tylko 3 zmiany w polu i wszystkie 3 zmiany były właściwie gdzieś tam trafione, dobre, efektywne, a dzisiaj niestety tego nam zabrakło. Oczywiście też nie chcę, żebyśmy odbierali to tak, że przegraliśmy, bo zrobiliśmy zmiany, bo przegrywa cały zespół, tak samo my też sztab. Przegrywamy zawsze i wygrywamy razem. No ale akurat dzisiaj na pewno, tak jak czasami zdarza się w meczach, to daje nam jakość, to dzisiaj nam niestety jakości nie dało.
Zaprzepaszczona szansa na odskoczenie od tej dolnej trójki, tak, od strefy spadkowej. No za tydzień myślę, że ultra ważny mecz. Jedziemy do Elbląga. No i tutaj trzeba będzie koniecznie, no w naszej sytuacji koniecznie powalczyć o te 3 punkty. Też dlatego, że gramy z drużyną bezpośrednio zainteresowaną też tym, powiedzmy, walką o utrzymanie.
No zdecydowanie tak. Nie wyobrażamy sobie innego scenariusza. No niestety wiemy, że będziemy mieli już pewnego rodzaju problemy kadrowe, no bo gdzieś tam kartki troszkę nas niestety już wykluczają. No ale musimy sobie poradzić, musimy ten ostatni tydzień poświęcić w 100% na przygotowaniu pod Elbląg i no nie wyobrażam sobie innego scenariusza jak 3 punkty. Tak jak mówię, no gdzieś tam od tych kilku meczów naprawdę jakość naszej gry nie jest zła. No bo czy nawet tutaj z Lechią Tomaszów, gdzie przegraliśmy 1-0, to też nie był zły mecz. Tydzień temu w Zambrowie to bardzo dobre zawody i dzisiaj pierwsza połowa też bardzo dobra, druga też nie była jakoś bardzo, bardzo słaba. No tylko że bardzo proste błędy lub bardzo wysoka umiejętność drużyny przeciwnej przy trzeciej bramce strzał Stadiony Świata spowodowało, że dzisiaj no niestety przegraliśmy 3-2.